Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy parafianie, szanowni goście, wkrótce wieczór wigilijny, wszyscy razem zasiądziemy do stołu, ale będziemy również dzielić się opłatkiem, tym białym chlebem, który jest symbolem miłości Pana Boga do ludzi, symbolem Eucharystii, ale jednocześnie symbolem więzi międzyludzkich. Będziemy sobie składać bardzo szczególne i serdeczne życzenia. W imieniu własnym, jak i księży współpracowników, księdza seniora Józefa, księdza Piotra i księdza Roberta, pragnę złożyć wszystkim drogim parafianom i miłym gościom bardzo szczególne i serdeczne życzenia. Życzę przede wszystkim Bożego pokoju. Tego pokoju, który jest udziałem tajemnicy betlejemskiej. Tego pokoju, który przyniósł nam Jezus Chrystus. Życzę Państwu, by ten Boży pokój zagościł w Waszych sercach, w Waszych rodzinach, by stał się elementem codzienności. Życzę również zdrowia, bo jest to nam bardzo potrzebne, zwłaszcza w tym czasie pandemii, w czasie obostrzeń, jednocześnie wtedy, gdy tyle jest zagrożeń i różnych informacji o tym wirusie. Życzę również, drodzy Państwo, na każdy dzień Bożego błogosławieństwa, błogosławieństwa Bożej Dzieciny. I w tym czasie świąt szczególnie, ale również po świętach, także w nowym roku, który przed nami. Życzę, byście Państwo byli otaczani ludźmi, którzy będą Wam wiele dobra czynić, będą wspierać dobrym słowem, będą wspomagać w różnych, także trudnych chwilach. Drodzy Państwo, życzę, by Boże Narodzenie było dla Was takim czasem wytchnienia, czasem zastanowienia się także nad tymi wartościami religijnymi i nad odkrywaniem wielkości Boga do człowieka. Bo skoro Bóg się rodzi, moc truchleje, to ten świat może być inny. Możemy być dzięki temu bliżsi sobie, możemy być braćmi i siostrami w Chrystusie. Życzę, byśmy mieli tyle sił i odwagi, co pasterze i ochotnym sercem podążyli do stajenki betlejemskiej, do naszych kościołów, by oddać hołd Panu, temu dzieciątku nowonarodzonemu i złożyć swoje dary serca, tak jak pasterze, tak bardzo prosto, spontanicznie, a jednocześnie takie głębokie dary, które będą naszym darem serca dla dzieciątka. Życzę również, byście jak trzej królowie, pełni majestatu, również przybyli do Jezusa ze swoimi różnymi darami, także ze swoimi różnymi pytaniami Dziękując, a jednocześnie prosząc o błogosławieństwo Bożej Dzieciny na każdy dzień. Niech więc Boże Narodzenie trwa w naszych sercach i w naszych rodzinach. Bardzo szczególne pozdrowienia dla wszystkich chorych i cierpiących w czasie tych świąt. Pamiętamy o Was, chcemy Was wspierać również modlitwą. Również pamiętamy o dzieciach i młodzieży, aby ten czas ferii był także takim czasem odpoczynku, a jednocześnie czasem takiego, takiego głębokiego zamyślenia i refleksji nad swoim życiem, także życiem duchowym. Niech więc Boże Narodzenie trwa w naszych rodzinach, w naszych parafiach. Wszystkiego najlepszego, szczęść Boże.